Strefa płatnego parkowania na Pradze-Północ ma zostać wprowadzona na początku przyszłego roku. Jednak mieszkańcy osiedla Praga II sprzeciwiają się takiemu rozwiązaniu. Zebrali podpisy pod petycją, która trafiła do władz miasta. Radni Warszawy podjęli decyzję o jej rozszerzeniu na podstawie opinii mniej niż 0,6% mieszkańców osiedla. Tak twierdzą społecznicy, no i sami mieszkańcy. Powiemy też o szlachetnej paczce, licznik bije, weekend cudów tuż, tuż, a na liście wciąż potrzebujące rodziny. Anna Żurek-Trzosek. Witam Państwa i zapraszam. A ze mną w studiu goście Kamil Ciepieńko, radny Pragi Północ, Stowarzyszenie Kocham Pragę. Witam serdecznie. I Mariusz Borowski, radny Pragi Północ, również Nowa Lewica. Witam panów w dzisiejszym programie. To na początek może takie pytanie. Mieszkańcy i radni Pragi Północ nie składają broni. Oczywiście piszą petycję do miasta. Czy to ma sens? Panie radny, bardzo proszę.
Bardzo wierzymy w mądrość radnych Warszawy, którzy podejdą do naszych próśb, do naszej petycji w sposób odpowiedzialny i rozpatrzą ją pozytywnie, a przede wszystkim, że po prostu ją rozpatrzą w jakikolwiek spokój, że po prostu się zwyczajnie pochylą nad problemem mieszkańców Pragi Północ, Pragi 2 dokładnie, miejsca, które za chwilę ma się stać strefą płatnego parkowania, która wprowadziła już teraz ogromny chaos. Mam na myśli oznaczenia, mam na myśli nowe zasady ruchu i sprawiła, że mieszkańcy są zwyczajnie do tego nieprzygotowani. Tak jak zresztą całe osiedle, które powstało w latach 50. i 60., a dziś drogowcy weszli ze swoimi pomysłami na to właśnie osiedle, które jest zwyczajnie do tego nieprzygotowane.
Czyli najpierw się robi coś, a dopiero potem dopasowuje się rozwiązanie, bo tak trochę zdaniem mieszkańców chyba to wygląda. A jak pan patrzy na tę sprawę? Bardzo proszę.
Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór Pani redaktor. Ja powiem szczerze, no akurat przez 4 lata kierowałem w tej kadencji Komisją Bezpieczeństwa i Prawa Lokalnego, która opiniowała również rozszerzenie strefy płatnego parkowania. I na przykład też bodaj jako jedyny radny chyba na początku sceptycznie się do tego odnosiłem, ponieważ w momencie 2-3 lata temu ona funkcjonowała pomiędzy 8 a 18. Praktycznie jako jedyny radny zgłosiłem wniosek do Zarządu Dróg Miejskich, aby rozszerzyć to funkcjonowanie do godziny 20. Część mieszkańców podczas konsultacji to samo też podnosiła, ZDM się do tego przychylił. Natomiast ja powiem szczerze, generalnie SPPN, strefa płatnego parkowania niestrzeżonego, porządkuje to parkowanie, to dzikie parkowanie, czy też patoparkowanie, z którym mieliśmy i w dalszym ciągu mamy w pewnych częściach Warszawy do czynienia. Parkowanie na chodnikach, także one są niedostępne, dysfunkcjonalne dla mieszkańców, dla matek z dziećmi. Parkowanie przed skrzyżowaniami, gdzie 10 metrów od skrzyżowania jest zabronione to skrzyżowanie. No i niestety w sposób jak to się mówi, taki fizyczny, trzeba tego porządkować, organizować ten ruch drogowy.
Ja rozumiem, panie radny, tylko przepraszam, że wchodzę w słowo, tylko bardzo proszę.
To co... Tak, tylko chciałem dopowiedzieć jeszcze, jeśli można słowo, bo tak na dobre SPPN zacznie funkcjonować dopiero 2 stycznia 2023 roku i chciałem, żeby to tutaj wybrzmiało. Dane ZDM-u wskazują, że oficjalnych miejsc przybędzie o ponad 100, czyli z 1300 do 1440 bodajże. Natomiast dzisiaj nie należy patrzeć na te znaki, które jeszcze są nieodsłonięte dla mieszkańców, więc to nie jest do końca jeszcze wdrożone organizacja.
Dobrze, miejsca parkingowe, ale mieszkańcy też zadają sobie takie pytanie, bo jak wprowadza się te płatne strefy płatnego parkowania, no to powinno się też zapewnić jakieś zaplecze do tego parkowania. Ludzie tam będą przyjeżdżać, będą zostawiać te samochody. Czy to nie jest tak trochę, że myśli się z jakimś takim troszeczkę chyba tutaj opóźnionym zapłonem o tym wszystkim? Panie radny, bardzo proszę.
To znaczy, to jest też sytuacja, znaczy problem polega też na tym, że robienie strefy płatnego parkowania na osiedlu mieszkaniowym, osiedlu, które jest położone z daleko od linii metra, daleko, nie ma tam wielkich, dużych miejsc użyteczności publicznej, jest pomysłem nietrafionym i wyłącznie zależy, tak się wydaje, miastu na tym, żeby po prostu zarabiać na mieszkańcach, ponieważ, tak jak mówię, no nie ma tam potrzeby wielkiej rotacji, nie ma tam możliwości jakiegoś zwiększenia ruchu komunikacji miejskiej.
Mhm.
Po prostu to jest zwykłe osiedle mieszkaniowe. To, co mówi pan radny o tym, że przybędzie miejsc,
Czyli i tak, przepraszam, ludzie tam będą wyjeżdżać stamtąd samochodami i samochodami tam przyjeżdżać.
tak, będą przyjeżdżać, będą rano wychodzić do pracy, będą wracać i niestety to, co mówi pan radny, że miejsc parkingowych będzie więcej, to jest bajka.
No nie ma innego wyjścia.
Bajka, którą Zarząd Dróg Miejskich sprzedawał nam od wielu, wielu miesięcy. Przykładem jest chociażby ulica Darwina, na której w normalny dzień, jeszcze zanim weszła nowa organizacja ruchu, parkowało ponad 200 samochodów. Kiedy zapytałem Zarząd Dróg Miejskich, ile według nich na tej ulicy jest samochodów, powiedzieli mi, że zero, ponieważ w ich planach, w ich rozrysowanych strategiach tam po prostu nie było żadnego miejsca parkingowego. Dlatego każde miejsce, które się pojawiło na Darwina, to jest dla nich 100%, więc można tutaj grać liczbami na różne sposoby. Natomiast jeżeli ja policzyłem, ile teraz jest obecnie samochodów, zestawiłem to z liczbą mieszkańców przy ulicy Darwina. Przypomnę tylko, że ulica Darwina to jest miejsce, gdzie są największe punktowce na osiedlu, 12-piętrowe bloki.
Czyli też najwięcej ludzi tam mieszka.
Prosta matematyka mówi tak, że 83% mieszkańców nie będzie miała prawa zaparkować na ulicy swojego samochodu. Będzie musiała gdzieś szukać po osiedlu, nie będzie mogła korzystać z abonamentu, tak zwanego bezpłatnego abonamentu, który kosztuje 30 zł, tylko będzie musiała zapłacić 600 zł, żeby gdziekolwiek na osiedlu zostawić swój samochód.
Na tym płatnym miejscu, prawda, które będzie musiała tam ta osoba parkować.
Oczywiście.
Czy państwo to braliście pod uwagę w ogóle, myśląc o tych strefach?
Ja się nie wiem, skąd argument o płatności 600 zł, bo abonament wynosi 30 zł rocznie, więc to jest symboliczna opłata 2,5 złotego miesięcznie, więc w ogóle poniżej jakichkolwiek kosztów.
Ale proszę powiedzieć, co z tego będzie, w jakiej można zasięgu.
Ja powiem tylko jedną rzecz. SPPN już został rozszerzony 2 lata temu na Pradze Północ, bo tak jak wspominałem, od 3 lat się zajmowaliśmy tym procesem, zostało to podzielone na 2 etapy.
I powiem szczerze, jakichś wielkich takich protestów nie widziałem społecznych, bo uporządkowane zostało to parkowanie w godzinach, nie wiem, 17, 18, 19, kiedy ja wracam wieczorem do domu, ja na ulicach Pragi obserwuję wolne miejsca postojowe.
No bo może nie ma po prostu...
A wcześniej tego nie było, bo po prostu...
Ludzie stamtąd wyjeżdżają, no bo jak przejadą 5 razy w kółko i nie znajdą miejsca parkingowego, to w końcu się zniechęcają i wyjeżdżają stamtąd.
Bo nie. Nie, pani redaktor, po prostu wcześniej dość dużo osób przyjeżdżało przejezdnych, tak zwana dzielnica tranzytowa, tak? Natomiast no, SPPN ma też zachęcić do korzystania z transportu publicznego. Tutaj jest prosta dana. Jeden autobus mieści 100 pasażerów. To jest 100 samochodów, możemy łatwo sobie przeliczyć. Ile 100 samochodów zajmuje miejsca na ulicach, tak?
No tak, urzędnicy tak mówią, że Warszawa ma być miastem z tym ograniczonym ruchem samochodowym, szczególnie w centrum, bo ta polityka Warszawy chyba w tym kierunku też zmierza.
Generuje korki.
No i tutaj nawet urzędnicy u nas w materiałach na naszej antenie porównywali do Berlina i Kopenhagi, przy czym w Berlinie jest 9 linii metra i 173 stacje. Świetnie zorganizowany system, właśnie to o czym mówimy tutaj, park and ride, czyli można gdzieś ten samochód zostawić i tym metrem do centrum dojechać. W Kopenhadze podobnie, co prawda 4 linie metra, ale za to też dojeżdżają praktycznie w każdy zakątek. Tego brakuje chyba w Warszawie, bo cały czas dyskutujemy o tym, że wprowadza się strefy, ludzie protestują, nie ma miejsc parkingowych, ale co jest podstawą tego zagadnienia? Nie mamy tego samochodu, gdzie, panie radny, zostawić, tak? Na Pradze jest bardzo podobnie.
Skąd wziął się jakby sam protest?
No właśnie.
Tutaj nie chodzi o pieniądze, bo 30 zł, nawet 600 zł rocznie wiele osób jest w stanie zapłacić. Problem polega na tym, że miasto, wprowadzając strefę płatnego parkowania z całym swoim dobrostanem tak zwanym, prawda, czyli różnego rodzaju słupkami, wysepkami i tak dalej, nie zostawiło mieszkańcom żadnej alternatywy. Ja się boję, ponieważ miasto idzie w tym kierunku, że coraz mniej tłumaczy, coraz mniej jakby edukuje wprost, a jest coraz więcej nakazów. Nie pojawia się informacja, słuchajcie, tutaj nie powinniście parkować, bo to jest złe miejsce i tak dalej, tylko pojawiają się słupki.
Czy nie ma parkingów przede wszystkim, gdzie można byłoby samochód zostawić i sobie na przykład pójść na nogach do centrum, tak?
Nie ma parkingów.
Nie ma takich miejsc.
Nie ma. Po prostu jakby wszyscy przychodzą, nakazują, co ma być i koniec. Zostawili nas, mieszkańców osiedla Praga 2, bez żadnej alternatywy. Mimo tego, że było wiele próśb i pomysłów, chociażby kwestia przesunięcia parkingu przy ulicy Jagiellońskiej, w miejscu, w którym nagle pojawiły się drzewa. Kwestia budowy parkingu podziemnego na placu Hallera. To są wszystko nasze pomysły, nasze prośby, które gdzieś tam są w zamrażalce. Nie są po prostu realizowane przez miasto. Mało tego, miasto nam rzuca kolejne kłody pod nogi właśnie w postaci strefy płatnego parkowania. Tych miejsc się robi coraz mniej. Strategia miasta...
Ludzie mają coraz więcej samochodów.
Tak, strategia miasta po prostu jest jakby coraz mniej przyjazna mieszkańcom. Wydaje się, że tak jakbyśmy, no nie wiem, grali pod jedną grupę, pod grupę osób, które się poruszają na rowerach, które mają coraz lepiej. Fajnie, w porządku, ja też na rowerze jeżdżę, prawie codziennie do pracy, natomiast wiem, że wiele osób musi do tej pracy pojechać samochodem. Musi pojechać do apteki, zawieźć kogoś, żeby kupić leki, pojechać na pocztę, żeby wziąć jakąś paczkę. Za to wszystko będzie musiało płacić. 3, 4, 5, 6 złotych w skali roku to będą ogromne pieniądze. Dużo większe niż sam abonament.
No tak, poza tym my tutaj kiedyś rozmawialiśmy już w tym studiu, że na przykład ma się dwójkę dzieci w różnych szkołach, to jedynym wyjściem jest odwiezienie i przywiezienie ich samochodem, bo to czasem się kompletnie nie kalkuluje jazda komunikacją miejską, bo takie przypadki są.
Boję się właśnie, że miasto nie zwraca uwagi na takie proste życiowe sprawy, takie właśnie jak mówi pani redaktor, czyli dziecko, czyli na przykład apteka, poczta i tak dalej. To są wszystko małe rzeczy, małych ludzi, których miasto nie zwraca na to uwagi.
Pan zgadza się z taką opinią?
Znaczy, to jest jeden z elementów, który również zgłaszałem podczas konsultacji 3 lata temu, że te 8 czy 6 parkometrów takich darmowych, tak zwany obręb 150, w obrębie 150 metrów, to powinno być troszeczkę jeszcze zmodyfikowane. No mówię, na jeden z moich postulatów ZDM zareagował, faktycznie wydłużył do godziny 20 funkcjonowanie i to usprawniło, jak gdyby to, co było dysfunkcjonalne, stało się znacznie bardziej praktyczne. Teraz może trzeba pójść o krok dalej, bo naprawdę chodniki zostały wokół placu Hallera odblokowane dzisiaj dla pieszych. W wielu innych miejscach nie ma już tego patoparkowania wokół skrzyżowań,
A może parking tam, w tamtym miejscu byłby rozwiązaniem, prawda?
co stwarzało sytuacje niebezpieczne.
Jakimś.
Co do parkingu, to tutaj akurat mogę wrzucić kamyczek do ogródka pana radnego. Na jednej z sesji tegorocznych złożyłem wniosek do, akurat to wtedy podczas obrad był zastępca burmistrza, żeby uruchomić w czasie właśnie projektowanej i realizowanej sali gimnastycznej przy szkole przy ulicy Brzeskiej Białostockiej parking podziemny. Tę inwestycję można było skorelować, można było walczyć o środki finansowe w mieście. Pan burmistrz rozłożył ręce, powiedział, że nie ma tych środków, więc to nie jest tak, że jak gdyby nie myślimy o interesie wszystkich, bo owszem, miasto to jest duży organizm i tutaj trzeba równoważyć te siły. Ja jeszcze powiem, szanowni państwo, jedną rzecz. Jako mieszkaniec Pragi Północ korzystam z transportu publicznego od lat. Owszem, jeżdżę też samochodem, jeżdżę też i rowerem, ale głównie opieram się na transporcie publicznym. Pracowałem na Ochocie, miałem bardzo dobrze skomunikowane i metro, i tramwaj, i kolej, jeszcze autobusy, jak było tych linii troszkę więcej.
Ale doskonale wiemy, że nie w każdym miejscu Warszawy da się to tak skomunikować.
Dzisiaj w Śródmieściu, wiadomo, to są dwie dzielnice sąsiadujące ze sobą, więc ten transport jest jeszcze lepszy.
No niestety, tak jest.
Czasami mi się zdarza nawet spacerem iść z pracy do domu, więc mówię,
Mamy dwie linie metra, nie tak jak w Berlinie 9 czy w Kopenhadze 4, rozbudowane we wszystkie strony. No i nie wiadomo, co będzie dalej z metrem, tak? A tutaj, no bardzo proszę.
chodzi o to, żeby to Praga nie była dzielnicą tranzytową rozjeżdżaną przez przyjezdnych z okolicznych podmiejskich miejscowości. No z całym szacunkiem, no
No ale też mieszkańców, którzy pewnie by chcieli. Jak pan na to patrzy?
Strefa płatnego parkowania działa na Pradze już od dłuższego czasu.
parkingi.
Jest zlokalizowana na tak zwanej Pradze Centralnej, czyli tam, gdzie są stacje metra.
I to jest okej, prawda? Ludzie przyjeżdżają, zostawiają samochody, być może płacą, być może nie, ale to jakby jest jakby inna sprawa.
No tak powinno być, tak.
Nam chodzi o pewien mały kawałek Pragi, który jest zwykłym, prostym osiedlem mieszkaniowym, gdzie tak naprawdę przyjezdni nie zostawiają swoich aut, bo ten kawałek Pragi nie jest aż tak dobrze skomunikowany. My to widzimy. My to widzimy na co dzień. Ja mieszkam w samym sercu tego osiedla od początku jakby swojego bytowania na Pradze, czyli od urodzenia, i widzę, jak to wygląda. To nie jest miejsce do tranzytu.
To jest też miejsce, gdzie ludzie mieszkają. Bardzo dziękuję. To było tyle w tym temacie. Chciałam jeszcze zapytać, obaj panowie jesteście radnymi dzielnicy Pragi Północ, o ten polityczny transfer słynny po zmianie władzy na Pradze Północ. Pani Soja Kozłowska jest, jak dowiedzieliśmy się, wiceburmistrzem Bemowa. Proszę o krótki komentarz na koniec.
No, życzymy jak najlepiej dzielnicy Bemowo i pani burmistrz oczywiście. Cóż mogę powiedzieć, no, na Pradze Północ doszło do zmiany, do przetasowania politycznego. Także więc
Bardzo proszę pan Kamil Ciepieńko.
trzymamy kciuki za Bemowo.
Osobiście bardzo <clears throat> chwalę sobie rządy pani Ilony Soi-Kozłowskiej na Pradze Północ. Myślę, że była dobrym menadżerem. Sprawdziła się na Pradze jako dobry rzemieślnik, jeżeli chodzi o zarządzanie dzielnicą. Zostawiła nam dużo rzeczy, które teraz będą kontynuowane, mam na myśli chociażby inwestycje. I wierzę, że w nowym miejscu będzie radziła sobie równie dobrze jak na Pradze. I cóż, życzę jej wszystkiego najlepszego.
To chciałam zapytać jeszcze o taki sondaż niedawno, który troszkę namieszał w warszawskiej polityce, przeprowadzony kilka dni temu dokładnie dla portalu lokalnapolityka.pl wskazuje, że gdyby wybory odbyły się teraz, to prezydentem Warszawy prawdopodobnie nie zostałby Rafał Trzaskowski, ale jego zastępczyni pani Renata Kaznowska. Jak panowie już tak zupełnie sobie tutaj trochę porozmawiamy politycznie na koniec, patrzą na tego typu sondaże? Bardzo proszę, panie radny. O czym to może świadczyć?
Znaczy, no, o czym to może świadczyć? O dużym zaangażowaniu pana prezydenta Rafała Trzaskowskiego w tą taką politykę centralną, ogólnokrajową. Nawet sam fakt, że był kandydatem Komitetu Koalicja Obywatelska na prezydenta Polski i wszedł do drugiej tury, bardzo mocno zaakcentował w tamtej bardzo krótkiej kampanii swój udział.
Czy może warszawiacy też szukają kogoś, kto by się zajął Warszawą tak na dobre?
I właśnie ja osobiście też tak uważam, że ktoś inny powinien być gospodarzem Warszawy. Bo no, polityk centralny, ja wiem, że tutaj jest to jest stolica, ale też potrzebujemy gospodarza, który będzie skupiony na całej Warszawie, prawda? Bo też Praga potrzebuje takiego szczególnego podejścia.
To jeszcze pan radny na koniec.
Miastu brakuje prawdziwego gospodarza. Brakuje nadzoru nad jednostkami takimi jak chociażby Zarząd Dróg Miejskich, który niestety wprowadza swoje pomysły. Brakuje osoby, która by mogła w tym wszystkim pokierować. I tutaj się zgodzę z panem radnym, że faktycznie obecny prezydent może już myśli o jakichś większych sukcesach, o większej przyszłości świetlanej.
Zresztą Warszawa chyba od zawsze była takim miejscem, które służyło trochę takiej odskoczni wyżej, więc myślę, że to jest takie trochę też przekleństwo mieszkańców Warszawy, że wszyscy ci, którzy się tutaj pojawiają na tym placu bankowym, oni mają już z tyłu głowy, co będą robili po kadencji, więc przygotowują się do tego wielkiego.
Myślą o wielkiej polityce. Bardzo, bardzo dziękuję za te komentarze. Radni Pragi Północ, Kamil Ciepieńko i Mariusz Borowski byli moimi Państwa gośćmi. Bardzo